Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Kamikadze, a przed nami zapowiedź pierwszego tygodnia L E C. Mamy piętnaście meczy do omówienia, tak więc zapraszam do oglądania. A na pierwszy ogień mecz otwarcia G dwa kontra B D S i tutaj dosyć łatwa predykcja. Na G dwa B D S nie jest drużyną, która w ostatnim roku nawet kontestowała to G dwa. E, obie drużyny nie wprowadziły większych zmian, jedynie B D S zmieniło swojego A D carry, ale nawet jeśli ta zmiana wyjdzie im w jakikolwiek sposób na plus, to jest bardzo wątpliwe, to dalej wątpię, że dościgną poziomu, na którym stoi obecnie G dwa. Tak więc tutaj, e, proste jeden zero dla G dwa. Kolejno przechodzimy do Rogue S K. Obie drużyny zmieniły dżunglerów, e, S K zmieniło również midlanera na niskiego, Rogue zmieniło swojego supporta, ale myślę, że overall tak samo jak Rogue było raczej lepszą drużyną w poprze-, w poprzednim sezonie, e, taki będzie w tym, zwłaszcza że te zmiany moim zdaniem są bardzo na plus. E, Markoon jest świetnym dżunglerem. E, aż dziwię się trochę, że S K chciało go zmienić, tak więc tutaj też stawiamy na Rogue. A tutaj moim zdaniem match of the day, e, K-Corp kontra Fnatic. I tu może się zadziać ciekawe. K-Corp oczywiście nowa drużyna w L E C, e, w składzie Cabochard, Bo, Saken, Upset i Targamas. Fnatic z nowym supportem Junem i Fnatic, e, moim zdaniem są tutaj faworytem do zwycięstwa. E, byli oni topową drużyną już w ostatnim sezonie, natomiast co do K-Corp nie mam jeszcze takiego zachowa-, zaufania. Mam wrażenie, że ta drużyna będzie bardzo dobrą w tym sezonie, ale nie uważam, że aż tak dobrą, żeby doścignąć, y, takie drużyny jak Fnatic, takie drużyny jak G dwa, takie drużyny jak Heretics też. Tak więc moim zdaniem tutaj Fnatic zdobędzie tą wygraną, chociaż kursy muszą wyglądać ciekawie, bo fani K-Corp są głośni i bardzo mocno kibicują swojej drużynie i bardzo mocno w nią wierzą, tak więc, e, no, na różnych, e, stronach, na, w różnych miejscach te predykcje mogą wyglądać, e, w różny sposób, ale ja tutaj stawiam na Fnatic. Vitality kontra giantx i to jest, e, kolejne bardzo ciekawe spotkanie. E, Vitality z nowym składem, zmienili oni midlanera i botlane, giantx ze zmianą supporta i midlanera. Moim zdaniem Vitality będzie tutaj tą silniejszą drużyną, chociaż bardzo jestem ciekawy, jak zaprezentuje się giantx po tych zmianach, czy Jackies okaże się w ogóle e, Jakkolwiek dobrym midlanerem, jest to jednak taki dosyć ryzykowny take z czeskiej ligi. Przejście z Hitpointu do L E C no może być dosyć znaczącą zmianą, ale do tego jest dorzucony jeszcze Ignar, który jest no dosyć świetnym zawodnikiem, więc yy, ciekaw jestem, kto tutaj zwycięży. Może być dosyć zacięcie, ale ja ostatecznie postawię na Vitality. Przechodzimy do ostatniej gry pierwszego dnia. Heretics kontra Mad Lions, dwie hiszpańskie organizacje, obie z kompletnie nowymi składami. Jednak e, ja tutaj stawiam na Heretics. Jest to skład, który no, na papierze wygląda bardzo dobrze. Są to tak naprawdę gwiazdy Europejskiej Ligi Legend, natomiast Mad Lions prezentuje nam wielu rookie zawodników. Nawet jeśli ten roster ma w przyszłości wypalić, co na pewno nie będzie to początek splitu, będą oni potrzebowali czasu, żeby się dograć, będą potrzebowali czasu, żeby rozwinąć skrzydła i pierwsza gra na taką organizację jak Heretics z takim składem może być dla nich bardzo ciężka, z tego powodu chciałbym tu postawić na Heretics. I przechodzimy do drugiego dnia, w którym to w pierwszej grze zmierzy się GiantX z B D S i co tu można powiedzieć? Jestem zdania, że GiantX tutaj będzie lepszą drużyną. Ogólnie mam, jeśli chodzi o GiantX, duże oczekiwania. Biorą oni Ignara, Jackies, no ryzykowny dosyć take, ale wydaje mi się, że cała reszta, poprzednio Excel, a teraz już GiantX, jest na tyle dobrą drużyną, że będą w stanie kontestować te lepsze drużyny, będą w stanie walczyć o ten wyjazd na Worldsy i taka drużyna jak B D S nie powinna dla nich stanowić większego problemu. B D S może tutaj powalczyć, ale raczej nie sądzę, że będą w stanie pokonać taką drużynę jak GiantX, więc stawiam tutaj właśnie na GiantX. I kolejno przechodzimy do Mad Lions kontra S K. S K tutaj z lekkimi zmianami, Mad Lions z całkowicie nowym rosterem. Raczej obie drużyny spodziewam się, że będą na dole tabeli, raczej to nie będą drużyny, które będą walczyły o górę, a raczej o awans do top osiem, do playoffów i chciałbym tutaj postawić na S K. Wydaje mi się, że nowy roster Mad Lions, tak jak już mówiłem przy poprzednim meczu, będzie potrzebował czasu, żeby się dograć i raczej też im nie wróżę jakichś świetnych wyników. S K tutaj nam prezentuje roster, który został zmieniony w niewielkim stopniu. Dodatkowo są to raczej takie dosyć, przy-, przynajmniej na midzie jest to dosyć taki obiektywny upgrade i z tego powodu właśnie chciałbym tu postawić na S K.
I przechodzimy do G dwa kontra K-Corp. I będzie to dosyć głośny mecz. Fani Karmine Corp na pewno nie mogą się go doczekać. Jednak starcie z G dwa może być dla nich zderzeniem się z rzeczywistością. G dwa jest świetną drużyną, nie wprowadzi, nie wprowadzili oni żadnych zmian, więc na pewno będą bardzo mocno dograni ze sobą, będą dobrze ze sobą współpracować, natomiast Karmine Corp no, jest jednak drużyną, która poczyniła jakieś zmiany od y, czasu swojego, swojej gry we Francji, tak więc tutaj mój bet y, kieruje w stronę G dwa. Chociaż y, jest to na pewno starcie warte obejrzenia, na pewno będzie ciekawe, ale nie sądzę, że Karmine Corp będzie tutaj w stanie w jakikolwiek mocniejszy sposób się postawić G dwa. A teraz Vitality kontra Fnatic i to jest kolejne ciekawe spotkanie. Vitality z bardzo mocno odświeżonym rosterem, Fnatic z jedną zmianą na supporcie. Ciekaw jestem tego starcia, ciekaw jestem, jak Vitality będzie wyglądać na te lepsze drużyny, takie już stopki, topki. Wydaje mi się, że skład Vitality jest na, w nowym sezonie będzie bardzo dobry, jednak wydaje mi się, że nie aż tak dobry, żeby poradzić sobie z Fnatic. Fnatic, tak jak już wcześniej mówiłem, z jedną zmianą na suporcie. Dalej wydaje mi się, że będzie drużyną dobrze zgraną, że będą drużyną po prostu dobrą i wydaje mi się, że tutaj Fnatic zwycięży w tym spotkaniu, chociaż to też jest bardzo ciekawy mecz, myślę, że warto go obejrzeć i zobaczyć, jak nowe Vitality będzie sobie radziło. A teraz przechodzimy do Heretics kontra Rogue. Wydaje mi się, że to jest kolejne już tutaj ciekawe spotkanie. Heretics y, z nowym rosterem, tak naprawdę starym G dwa, a Rogue tutaj powiedziałbym, że z upgrade'ami swojego starego rosteru. E, patrząc na to, jak wyglądało Rogue, a raczej Koi w poprzednim sezonie, to jestem zdania, że te takie największe ich bolączki zostały zmienione. W Rogue, a wcześniej no w Koi, bardzo dużo narzekało się właśnie na, Marla, na Marlanga z Adwienem, że są to jakby przyczyny ich porażek. Teraz obu tych gra-, ob-, oboje tych, to się mówi, obu oboje tych graczy zostało zmienionych i mamy e, zamiast tego Markuna, który jest dosyć dobrym dżunglerem, i Zoelisa, który jest rookie supportem. Tak więc wydaje mi się, że to będzie duży sprawdzian dla Rogue. Dla Heretics również będzie to dosyć duże wyzwanie, bo Rogue nie wydaje się być słabą drużyną i chciałbym tutaj bardzo, bardzo mocno zobaczyć, jak sobie to Rogue poradzi. Mam nadzieję, że im się troszkę bardziej powiedzie w tym sezonie. Troszkę nisko ich stawiałem w predykcjach, ale uważam, że jest to roster, który może osiągnąć naprawdę dużo. Jednak moim zdaniem i tak tutaj postawię na Heretics, ale na pewno jest to mecz warty oglądania, bo dużo rzeczy się może w nim wydarzyć.
A teraz przechodzimy do Vitality kontra B D S i tutaj moim betem będzie Vitality. B D S, tak jak już wcześniej mówiłem, raczej nie wydaje mi się, że będą dobrą drużyną w następnym sezonie. Wydaje mi się, że to ich już najlepsze, naj-, najlepszy rok minął i teraz będzie troszkę gorzej, że raczej będą się obijać o ten dół tabeli, natomiast Vitality wydaje mi się, że z nowym rosterem mogą walczyć o naprawdę wysokie pozycje, tak więc stawiam tutaj na Vitality. G dwa kontra Rogue, kolejne ciekawe starcie. Tutaj, tak jak mówiłem, dla Rogue będzie to ciekawy sprawdzian. E, nowy roster wydaje się dosyć, e, dosyć ambitny. Wydaje mi się, że mogą osiągnąć naprawdę sporo, ale jeśli chodzi o G dwa, to jest to jednak troszkę za wysoka półka dla tej drużyny moim zdaniem i G dwa powinno sobie, e, z takim Rogue poradzić. I przechodzimy do starcia GiantX kontra Team Heretics. E, tutaj postawię na Heretics, chociaż wydaje mi się, że czeka nas, y, ciekawe starcie. Obie drużyny mają sporo do udowodnienia po zmienionych składach. Ciekaw jestem bardzo synergii Patrita, Patrika z Ignarem. E, ciekaw jestem też, jak sobie poradzą na nich Flakked z Kaiserem. Wydaje mi się, że obu tu drużynom są stawiane dosyć wysokie wymagania. Obie drużyny chcą walczyć na jak najwyższym poziomie, jednak ostatecznie tutaj postawiłbym na Team Heretics, chociaż wydaje mi się, że to będzie dosyć bliskie, zacięte starcie. Zbliżając się powoli do końca, Karmine Corp kontra Mad Lions i wydaje mi się, że tutaj Karmine Corp powinno sobie poradzić z drużyną Lwów. E, jednak jest to roster, który wydaje się być dosyć silny. Jest to roster, który w większości wygrał E U Masters w poprzednim, e, w poprzednim roku. Dodatko-, dodatkowo doszli do tego Upset z Book, którzy, którzy też wydają się być dosyć dobrymi zawodnikami i zagrają oni na tak naprawdę czterech rookie graczy, którzy no, mogą mieć na nich spore problemy, zwłaszcza w tych no, początkowych fazach roku, kiedy ten roster Mad Lions jeszcze nie miał ze sobą zbyt wielu okazji do gry, tak więc tutaj chciałbym postawić na Karmine Corp. A na sam koniec Fnatic kontra S K i wydaje mi się, że już bez zbędnego przedłużania stawiam tutaj na Fnatic. Jest to drużyna, która bardzo dobrze radziła sobie w ostatnim sezonie. S K, nawet jeśli troszkę się wzmocniło w sezonie, to nie wróżę im aż, e, tak silnej pozycji, żeby kontestować takie drużyny jak Fnatic. Przechodząc już do podsumowania, tak moim zdaniem będzie wyglądała tabela. Pod koniec pierwszego tygodnia mamy w niej G dwa, Heretics i Fnatic na pierwszej pozycji z wynikiem trzy zero i mamy na samym dole B D S z Mad Lions z wynikiem zero trzy. I co tu mi się podoba, ta zacięta rywalizacja na górze tabeli. Miejmy nadzieję, że to się spełni. A tymczasem, przechodząc już, y, do końca, dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Like, sub, dzwon. Zapraszam na Twittera i oglądajcie L E C. Do usłyszenia w następnych filmikach. Siemka.